Jeśli coś istnieje 21 lat, to można mieć zaufanie, że nabrało wiarygodności, doświadczenia, które oczywiście jest zaklęte w składzie naszego jury. Ja zawsze jako przykład zakochania w modzie, ale jednocześnie niezależności od mody podaję naszą komentatorkę Joannę Bojańczyk, która pisze o modzie od lat prawie 30 i zawsze jest do niej w dystansie. Wyszukanie tego, co jest dobre, co reprezentuje dobry styl, no to właśnie jest zadanie naszego jury i pod tym Twój styl przybija swoją pieczątkę doskonałości.
Ta Nagroda Doskonałości Mody bardzo wiele znaczy dla marek i brandów modowych i zarówno dla tych, które są na rynku od dawna, które mają swoją stabilną pozycję, które mają swoją moc i siłę, ale też przede wszystkim dla tych młodych, debiutujących projektantów, bo ja jako juror mam taką zawsze misję, żeby raz chwalić zjawiska, marki, które sobie naprawdę radzą, wykonują ogromny wysiłek, są pomysłowe, wyróżniają się, a dwa też wskazywać publiczności szerszej, bo takie nagrody pokazują to bliżej, właśnie te debiuty tych projektantów, na których warto zwrócić uwagę i na pewno ta nagroda jest takim biletem w przyszłość dla projektanta.
Myślę, że w tej edycji było bardzo wiele nagród dla marek ekologicznych, takich, które szanują ekologię, które myślą o zrównoważonym rozwoju. Bardzo się zawsze cieszę z nagród dla marek polskich, młodych, prowadzonych często przez kobiece duety. To już się zaczyna robić tradycja i trend u nas w Doskonałości. Dwie dziewczyny mają siłę.
Cieszę się, że zostałyśmy dostrzeżone przez jury i bardziej, że sama jako konsumentka bardzo często sięgam po produkty, które właśnie mają ten tytuł, bo wiem, że za tym idzie jakość i takie zaufanie. I mam nadzieję, że to rzeczywiście jest tak rzetelnie przyznana nagroda.
Każda nowa kolekcja i każde nowe wyzwanie jest dla mnie tym czymś, czym się mierzę. Nagroda jest utwierdzeniem tego, że być może to, co robię, jest rzeczą słuszną. Tym bardziej za to dziękuję.